Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku. Już ktoś tutaj przyszedł mnie uwolnić, nie nagrałem tego na drugim odcinku. Znaczy na tym odcinku nie nagrałem też na pierwszym. Ale tutaj ogólnie pojawia się karton chłopiec, który jeśli zginiemy w drugim akcie wystarczającą ilość razy, w sumie nieważne. Dowiemy się później. Dobra, można skipnąć. Ale nie będziemy tego robić. Dobra, myślę, że takie odcinki takiej długości akurat są na Hello Neighbor są dobre moim zdaniem. Gdyby inne gry, może nie do końca, ale Hello Neighbor spoko, takie odcineczki. Nie! Dobra. Ale każdy wie. Uhuhu, hu, panie Wilsonie, panie drogi. Co pan taki? O, właśnie. Dobra, tędy biegnie. Dobra, dobra, dobra. To musi być szybka akcja, naprawdę. Nie wiem, jak to zrobię. Zostawił mi otwarte drzwi, ale nie, widział, jak się chowam do szafy. Nie, dobra, to już nie mogło być tego. Teraz skipujemy, bo jeśli ja mam to za każdym razem oglądać, to by było niefajnie. Niefajnie by było też, jakbym umarł teraz na samym początku i nie wziął nawet jednej rzeczy od ciebie, Wilson. Naprawdę, czy ja o tak wiele proszę? Tylko jedną rzecz z lodóweczki. Zamrażarki bardziej. Dobra, wyszedł. Dobra. Czemu tędy? Czemu tędy? Nie, kamera mnie widziała. A. On umie otwierać wejścia, które są zablokowane. Drzwiami. Znaczy, zablokowane drzwiami. Kluczy chyba nie umie otwierać.
Więc można to wykorzystać w jakiś fajny sposób. Gdzie on jest? Ja się... O! Próbuję dźwiękiem zorientować, gdzie on jest. On jest... Wilson! Nie próbuj! Dobra, lodówa jest otwarta nawet. Dobra! Co? Jak? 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 Ja się pytam jak? Jakim cudem on jest aż tak ślepy? I siup po drabince, zanim mnie zauważy. Dobra, no... <laughs> Śmieszne co to nawet nie było. Dobra, jak uciekamy? Kluczem czerwonym? Myślicie, że kluczem, czy lepiej łomem? Bo trampolinu to ja totalnie nie umiem uciec. I teraz tak, czy podbudowywać się kartonem jak na złość, co nie? 25 kartonami, kurde. Siema. Czy... Wilson, Wilson, Wilson. Co ty próbujesz, gościu? Gościu, gościuwo, co ty próbujesz? Dobra, czyli w sumie... Bo to jest łopata, z łopaty jest klucz do łomu, więc łomem mi się nie chce uciekać w sumie. Ja bym się podbudował krzesełkiem, tak szczerze. Znaczy kartonami. Tylko którędy to trzeba iść? Wilson? No właśnie. Gdzie ty? Nie, gdzie ty? A może wodą, znaczy tym łomem? Teraz mam dylemat.
Muszę to zrobić. Bo on tutaj wbije przez okno jak dzikus. O, właśnie tak. Ale kurde, jakie to głośne. Jeśli mnie teraz nie wykryje, to powinien wyjść drzwiami, co? Kulturka ci się pogorszyła, człowieku. A, bo on to zostawił. No dobra, czyli wszedłem, on miał komunikat, albo chociaż słyszał, że wszedłem. No wyjdź drzwiami, no wyjdź drzwiami, bądź dobry, wyjdź drzwiami. No ja to będę robił tak długo, aż nie wyjdziesz drzwiami. A, bo otwarte jest, no dobra. To nieważne. Nie wiem, po co to robiłem. Ja to przytnę, bo to jest strasznie długi kawałek akurat. Jak się kartonami podsadzasz. Tam potrzebujesz strasznie dużo kartonów. Które są tutaj, więc do zobaczenia po cięciu. Dla was to będzie sekunda, dla mnie parę minut męczenia się z kartonami. Cześć! I teraz parę minut męczenia się z kartonami.
No dobra. Kartony, kartony, kartony. Dobra. Cięcie drugie. No i dobra. O, dobra, nie cięcie, nie cięcie, nie cięcie. Stój, nie tnij tego. Dobra. Właśnie o tym mówiłem, jak się parę razy zginie. To właśnie jest... Ten chłopiec mi otworzył, tylko wcześniej nie był tak na czerwono podświetlony. I nie było cutscenki wsiadania, nie wiem czemu. A, bo to jest ta 32-bitowa chyba wersja. Pewnie dlatego. Znaczy bitowa, no. Gigabajtowa. Dobra, śmiechy są. Jak gdyby... Nie wiem, czy chcecie, ale jak przejdę to Hello Neighbor, jeżeli uda mi się przejść, jeżeli sąsiad nie będzie... O, sąsiad płacze. Lodówka w ogóle na suficie była. Łapki nam wypchnęło. I tutaj jest... Tutaj można totalnie stracić orientację, gdzie się jest. Tylko lampy pokazują jak... Czyli w sumie pionowo się teraz jadę praktycznie. Teraz jadę pionowo, totalnie pionowo. O, teraz pionowo jadę. Pionowo, pionowo, pionowo i... Dobra. Ja teraz mam wrażenie, jak ja bym spadał, a teraz... Teraz jestem równo. Teraz spadam. Jezu, jakie to głośne. Aż słuchawki musiałem sobie ściągnąć, naprawdę takie to głośne jest. Nie, no naprawdę. Dobra. Nie wiem, gdzie ja się schowałem.
A tam są kartony. Prawie się zabiłem. Co jest? Jakim cudem? Ej, bo ja otworzyłem tą szafę i mnie złapało wtedy. Coś się zepsuło. Nie widziałeś. Ty nic nie widziałeś, idź sobie. Idź sobie. Idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie. Kurde. Idź. Kurde, plantuję bomby. Musisz wyjść z oknem. Musisz wyjść z oknem. Wyjść oknem. Nie wyjdziesz oknem, prawda? Coś? On się chyba zablokował. Nie widziałeś, nie widziałeś, nie widziałeś, nie widziałeś, nie widziałeś, nie widziałeś. Ach, cholera. No nie da się obok niego przejść. Dobra, mam kartony. <laughs> Którędy, no? Halo, Wilson. Wilson. Bardzo nieładnie, bardzo niehonorowo. No bardzo niehonorowo, Wilson, mówię ci. O nie, no jakim cudem? No przecież nawet muzyki już nie było. Nie odnowione, no. Wilson, bo jak się wkurzę, gdzieś tam głównymi drzwiami wejdę, no. Kurde, jeszcze nic nie widzę przez tego pomidora. Powiedziałem, że ci głównymi drzwiami wejdę, to powiedziałem, ale umarłem i tak, tak czy siak umarłem.
I wchodzę głównymi drzwiami. Nie. Nie udałoby to się. A, liczysz coś, liczysz coś skomplikowanego na pewno. Każdy wie, że czytasz kolorowanki, co? To nawet sensu nie miało, nie da się czytać kolorowanek, je się koloruje. Dobra, Wilson. Posłuchaj mnie. Bo tak to się nigdy nie dogadamy, jasne? O, ty skurczybyku. Dobra. On jest pode mną. I teraz zaczyna się zastanawiać, czy przypadkiem jednak lepszym pomysłem nie byłoby wyjście tamtędy. Dobra. Przekonało mnie to. Ta gra mnie przekonała. Przekonała mnie gra. Ale za to już jest dłuższy odcinek, cholera. Gdzie są te kurki? Gdzie jest więcej kurków? Potrzebuję kurki. I potrzebuję wiedzieć, gdzie jest Wilson. Ale żadnej z tych wiedzy nie dostanę. Wychodzę! Ej, wyszedłem jakimś cudem, dobra, nieważne. Wyszedłem, ty. Czaj, że się da? Jak gdyby to, że się w ogóle da, to jest jakiś cud. A to, że to zrobiłem, to jest jeszcze bardziej cud. To nie ma sensu, no ale dobra. Jak jest, to jest i niech tak będzie. Niech tak pozostanie. Wilson! Wilson! Ty skurczybyku. Dobra, ja tu sobie biegnę. Opla, nie złapiesz mnie. Ojej, nie złapiesz mnie.
A! No, dobra. To jednak nie do tego. Nie. Tędy pójdę, Wilson. Wilson. Masz szczęście. Tu nie ma niczego, żebym mógł wybić szybę, ale jest... Nie, jest, żebym mógł wybić szybę i żebym mógł schować się przy okazji, więc... Chodź tu, Wilson. Błagam. Nie, halo, Wilson? I nie odzyskam kartonów, co? O, jeden odzyskam. Jednak nie. No teraz, Wilson, no teraz musiałeś akurat. Teraz musiałeś. No i kartonów ja tak nie odzyskam. To, o, tu, tak. Ha. Nie, nie. Ale czy ty możesz, Wilson? Ale czy ty możesz? Naprawdę? Przestać tak robić. Jeszcze jeden czy dwa kartony i będziemy przy kluczu, no. Ja nie wiem, tym się chyba nie da podbudowywać, co?
Oj, oj, dobrze, że teraz mi zabrakło kartonów, a nie z karton później, bo bym już nie doskakiwał. Znaczy i tak teraz nie doskoczyłem, ale to już kwestia umiejętności. Raczej nie, aniżeli wysokości. A, no i trzeba tak wchodzić teraz. Dobra, nie trzeba było nawet tego. Dziękuję bardzo. No i super. Dobrze. Tylko trzeba będzie wyciąć parę rzeczy, bo za długo to by trwało. Wilson, ja ci bardzo dziękuję za wspólną grę w akcie drugim. Normalnie widzowie ciebie uwielbiają. Prawda, Wilson? Ech, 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 ech. Uwielbiałem ciebie oglądać, więc bardzo ci dziękuję za grę w akcie drugim. Do zobaczenia w akcie trzecim. Cześć i siema. O Boże. Ale piękne ujęcie. Dobra, uciekamy. Oj, Wilson, coś ci ucieka. Coś ci ucieka, Wilson. Oho. Dobra, do zobaczenia. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w akcie trzecim. Cześć, siemanko i